Kasia jest aktywną kobietą. Marzy, aby odświeżyć twarz i pozbyć się pierwszych zmarszczek.
trzydzieści siedem lat. Z biegiem czasu to jest tak, że zauważam pierwsze zmarszczki. Rano ta buzia tak szybko do siebie nie dochodzi.
Gdybym uważał, że jest to zabieg zbędny, to na pewno bym jej o tym powiedział.
Trochę sobie wyobrażam, jak ta buzia będzie wyglądała po i myślę, że przede wszystkim efektu, którego się spodziewam, to to, że będzie wyglądała na bardziej wypoczętą.
Myślę, że nabierze poczucia własnej wartości, jej twarz odmłodnieje, wypełni się e, i będzie jeszcze bardziej atrakcyjna w e, oczach mężczyzn.
Doktor Adam Gumkowski to doświadczony specjalista chirurgii kosmetycznej, który postara się spełnić marzenie Kasi o młodszym wyglądzie twarzy. Kasia pewnym krokiem zmierza na umówione spotkanie z doktorem. Dzisiejsza konsultacja dużo dla niej znaczy.
Dzień dobry, witam.
Dobry, proszę bardzo.
Dziękuję.
W czym mogę pomóc?
Panie doktorze, mam problem z powoli rozmywającymi się konturami twarzy i z cieniami pod oczami.
Mogę zobaczyć?
Oczywiście.
Proszę. Może pani zdjąć okulary? Mogę przeszczepić tkankę tłuszczową pod oczy.
Mhm.
Wyeksponować troszeczkę policzki, zwłaszcza do przodu, bo nie ma potrzeby na boki, bo wtedy się zrobi bardzo szeroka twarz, a pani ma bardzo delikatną twarz.
Mhm.
Zlikwidować pani cienie pod oczami i uzupełnić tą niewielką ilość tkanki tłuszczowej, która jest właściwie atroficzna w centrum twarzy.
Doktor poleca kobiecie mało inwazyjny zabieg microlipofiling.
Pani Kasia jest bardzo dobrą kandydatką tego typu zabiegu. Zwykle to jest około trzech czterech dni niewielkiego obrzęku, właściwie bez siniaku, bez niczego.
Jestem bardzo zadowolona. Doktor dokładnie rozumie mój problem i myślę, że mam do niego pełne zaufanie i chętnie oddam się w jego ręce. Szczerze mówiąc, to nie mogę doczekać się zabiegu, no i oczywiście efektów po.